Witam, z tej strony thekruk666, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w grę CursorDungeon, stworzoną przez użytkownika, teraz nie wiem dokładnie, jak się czyta jego nick, MSTQ. Nie wiem, czy to Mystic, czy Mestuk, taki ma chyba opis na Discordzie, z tego co tutaj widzę. No więc przeglądałem sobie ostatnio jego kanał i natrafiłem na taką gierkę, obejrzałem może kilka sekund trailera i bardzo mnie to zaintrygowało i postanowiłem sobie to sprawdzić, tak więc dzisiaj spróbujemy sobie przejść tą grę i zobaczymy, co z tego wyniknie. Mamy oto logo użytkownika. Zróbmy sobie full screen, ale ja chcę to na słuchawkach, to sobie zmienię urządzenie. O, mam na słuchawkach teraz. No to zaczynajmy. Zapomniane kursory wiodą straszny żywot. Podczas każdej reinstalacji każdego systemu operacyjnego każdy z nich dołącza do poczekalni, w której czeka na wydanie wyroku. Życie w więziennej celi jest więc dla nich chlebem powszednim. I najprawdopodobniej niestety czeka go każdy istniejący teraz kursor. Ten straszny los czeka ich prędzej czy później. A może jednak nie? To się zaraz przekonamy. Szpile. Widać, że to chyba jakiś niemiecki kursor. I właśnie tu mnie ciekawiła ta mechanika, jak to jest zrobione, czyli po prostu możemy myszką ruszać kursorem, nie możemy przez ściany przechodzić. A kamera po prostu z takim opóźnieniem przechodzi za tym kursorem, to jest bardzo ciekawe. Może sobie troszeczkę podgłośnię. Jeszcze tu. O. No dobra. Więc tu mamy 21:37 i jakieś tutaj, nie wiem co to jest, jakaś, czy jakaś ozdoba, czy coś. Dobra, przejdźmy dalej. A i tutaj pewnie mamy tą łamigłówkę. To była 21:37. O proszę, i mamy otwarte przejście. Tutaj mamy jakieś, nie wiem co to jest. Mamy znak zapytania.
Nie wiem, czy tu coś mamy kliknąć, a na klawiaturze nie, chyba nie, bo jeśli to jest gra o myszce, to raczej klawiaturą się nic nie robi, lewym się nic nie da zrobić, prawym się nic nie da. Kółko, rolka nic nie robi. Chyba że coś tam się pojawiło wcześniej. Nic nie ma. Tutaj też nic nie można za bardzo zrobić. A, właśnie chciałem teraz przejechać dookoła sobie, wokół tych ścian, zobaczyć, co się stanie i akurat wjechałem tutaj. Dobra, znowu mamy takie kółko i mamy wczytywania, że tak powiem. Czyli podejrzewam, że to będą przeciwnicy, więc można się tak po prostu tepnąć. O, no to jest na nich sposób. I tutaj to są jakieś dziury czy coś, tu mogę przelecieć przez to, nic mi się nie dzieje. Jezu Chryste. Czyli tu mogę przelecieć, tu już nie mogę. O, może trochę za głośno, w sensie te dźwięki są o wiele głośniejsze niż ten dźwięk taki ambientowy. Dobra, można środkiem. Podejrzewam, że środkiem już nie można. Ała. Dobra, no trzeba metodą prób i błędów. Ała, dobra, to już mamy ten. Dwa piętra, może tutaj z prawej. Teraz znowu środkiem. O, udało się. Uuu, jakie efekty. Teraz mamy labirynt. Dobra. O, to się szybko ogarnie, tu nic nie ma. Czy mogą być jeszcze jakieś ukryte przejścia, więc staram się tutaj przy ścianach pochodzić trochę. Ale ten klimat w ogóle, ten dźwięk taki mroczny, taki ambientowy. Nie wiem, jak to się nazywa, ale w jakimś takim wręcz horrorze. Czyżbym się zgubił? Tu już byłem. Aha, chyba ten. Aha, to nie tutaj, dobra. Aby na pewno. Mam wrażenie, że troszkę tutaj... O, tam jest jakieś przejście, to gdzieś tam w prawo trzeba by się pokierować.
Ja mam wrażenie, że dopiero teraz, jak przeszedłem ten kawałek w górę, to się pojawiło tutaj ten trollface. Teraz może się odblokować. No właśnie, bo trzeba było przejść tutaj do góry, wtedy na dole się odblokował trollface. Jak przeszliśmy do trollface'a, to się teraz odblokowało. Tutaj mamy jakiś przycisk. A, czyli zagadka muzyczna. Jezu Chryste. Jezu Chryste, to jest nie do zrobienia dla mnie. Ja nie mam pamięci do takich rzeczy. Dobra, dobrze, że są te krzyżyki, to mnie ratuje. Bo ja jestem całkowicie amuzyczny, więc... O, udało się. No. Trochę ciężkie to było, a tu jeszcze można pauzować i wznawiać. W sumie mogło to trochę pomóc, no ale jakoś sobie tutaj z tym poradziłem. Chodźmy dalej. Ajajaj, co za hiperprędkość. Wkładki pod myszkę mi nie starcza. Jezu Chryste. Zaraz się okaże, że muszę teraz zawrócić i tu będzie wyjście po tej stronie. Chociaż nie, chodźmy jeszcze trochę w prawo. Tradycją jest mówienie, że jak jest długi korytarz, to że to jest nawiązanie do Neverhooda. Więc pytanie, czy to jest nawiązanie do Neverhooda. Dobra, jadę w to w prawo, jadę, nic się nie dzieje, to podejrzewam, że teraz muszę w lewo pojechać i w lewo się coś... O właśnie. O właśnie.
Coś tam było. To mnie chyba... Nie wiem, czy teleportuje do tyłu, czy o co tu chodzi. No ale ruszyłem w lewo i coś tam się pojawiło, więc... No, widzicie, coś się pojawia, ale... Może za szybko jadę. Jest, jest, w końcu się udało coś znaleźć. Chyba że wróciłem na początek. Mamy cele, zobaczmy tutaj. Martwe kursory. Tu nie mogę wejść do celi, tu mogę wejść. No tu po lewej coś mamy, ale pytanie, czy jak ja O, jest przejście. A ja teraz mam ten numer sobie przypomnieć. Nie, to ja już go nie pamiętam. 5248. No już mi zniknęło. Dobra, kolejne. Aj, nie można się tepnąć. Kurde. Aj, bo, aha, bo tam jeszcze są takie. No dobra, no to trzeba na spokojnie. Nie ma co raszować. A czy tak mnie też zniszczy? Też mnie zniszczy. Powolutku, na spokojnie. O Jezu Chryste, dobra.
Oj, o mały włos. Dobra, przeszednięte. 200. O Jezu Chryste. I jeszcze nie zalicza każdego kliknięcia. Robi. O. Nie. Nie. O ty, to może jest jakaś ukryta ścieżka. Dobra, jeszcze jeden będzie? O, już nie ma. Dobra, co teraz? Aha, dobra. Jezu Chryste. To będzie ciężkie. Ała. Ała. Jezu. Kurde. Jezu, znowu. Szybciej. Nie! Kurde no. Jezu. Jak ta kamera zaczyna się ruszać, to to zaczyna strasznie rozpraszać. Kurde no. Szczególnie, że mam tak mało miejsca na tej podkładce. Kurde. Kurde no. Dobra, zmienię sobie czułość. Szybka. O, to jest najwolniejsza czułość. Aj, aj, aj. Ach. O, kurde, to jest najgorsze. Człowiek się śpieszy. Dobra, zmienię na trochę większą tą czułość. Kurde no. Kamera zaczyna się ruszać, no i to już jest koniec. Kurde. Aż. Zawsze w tym samym miejscu. Może teraz do góry spróbuję iść. Nie, już tak blisko. Aż. Jest. Jest, nigdy więcej. Nigdy więcej.
Dobra, mamy jakieś pytania. Kto stworzył tą zacną grę? No, jedynie to mi ta nazwa mi mówi, bo to jest właśnie ten użytkownik Mroczne Granie. Lexi to jest ta chyba z Teamu X, to chyba nie o nią chodzi. Włodi to nie mam pojęcia, kto to jest, nie mam też pojęcia, kto to jest. Który z poniższych robi słabe gry? Nie mam pojęcia, kim są tym ludzie. Data premiery CTF 2.5. No to zaraz poszukam w Google, to jest prawidłowa odpowiedź. GIAS to skrót od... <laughs> Nie wiem, podejrzewam, że to może, nie wiem. Nie wiem, powiedzmy tak. Który twórca jest błędnie napisany? No to ja nie znam tych twórców. Media for raz, 2, 3 to jest chyba ten, Happy Orange, nie? Taki stara jego nazwa. Dobra, to tutaj widzę ciężkie to będzie. Który z poniższych robi słabe gry? No nie mam pojęcia, czy bo tu to są chyba pytania dotyczące takiego click-teamowego albo raczej takiego twórczego jakby świata tutaj, z którym ja jestem absolutnie niezaznajomiony. Nie wiem tutaj, czy twórca gry po prostu krytycznie o sobie chce tutaj powiedzieć, czy coś. No nie wiem, to znaczy tak. Dobra, nie mam pojęcia, jak to zrobić. Więc tam widziałem, chyba był cały gameplay z tej gry, więc sobie to sprawdzę. A, to mi blokuje myszkę. I sobie nie sprawdzę. Na telefonie mogę sprawdzić. Czekaj, teraz muszę powrócić. Nie! No to zrobiłem. Kurde, no. Aj, tak blisko. No. Proszę. Jest, udało się, dobra. Gdzie mam telefon? Zaraz to zweryfikuję, bo tam był chyba cały gameplay i widziałem w komentarzach, że chyba ludzie narzekali, że to są jakieś rozwiązanie wszystkich zagadek, więc zaraz to sobie sprawdzę i jakie to są odpowiedzi. Dobra. To robi słabe gry. Była pierwsza odpowiedź. Zaraz poszukam w Google.
Tak naprawdę mam to gdzieś, no w sumie racja. Aha. Ciekawe. Aha, bo tu pewnie teraz będziesz zmieniał te odpowiedzi. Dobra, stój, stój. 5 grudnia. Za story. Aha, i tutaj... A no, <laughs> no tak, teraz tak bezmyślnie po prostu to. A i tutaj... Ostatnie. O, i się otwarło, dobra. To przejdźmy dalej. I mamy kolory. Czerwony, zielony, niebieski, czerwony, niebieski. Czerwony, zielony. No co źle? Czerwony, zielony, niebieski, czerwony. No czemu źle? Nie, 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 nie wiem. Po prostu losowo klikałem. Program przestał działać. Trwa wyszukiwanie rozwiązania systemu przez Windows. Aha, dobra. Czyli tutaj trzeba naspamować. Dobra. O, to pamiętam, jak były na XP-ku te nie wysyłaj błędu. Nie, znowu jakieś przeszkody będą. Aha. Gnoju. A, dało się go. Ała, i ja też sam zginąłem. Czyli znowu ukryta ściana. Tutaj coś innego jest. Dobra, co tutaj? Trzeba jakąś ilość czasu tu odczekać.
A, widzicie. Jednak trzeba, o Jezu, się wrócić. Tak to się robi na Dzikim Zachodzie. A i teraz już nie steruję. Ajajaj. Luskin. Grę zrobiłem z nudów, więc dlatego jest taka krótka, ale jeżeli chcecie kontynuacji, napiszcie mi o tym. No fajna, bardzo fajna gra. Liczyłem na jakąś taką historię tutaj rozwiniętą tego kursora, co tu się stanie. Jakaś fabuła taka większa, coś w tym stylu, więc jeżeli kontynuacja, to właśnie ja bym tak to widział, że z taką fabułą, żeby tutaj było tak właśnie ciekawie zapowiedziane, nie, że te kursory trafiają do tego więzienia i takie różne sprawy się dzieją. A tutaj poza tym wstępem to fabularnie tak nie za dużo było. Tak rozwinięcie tej historii, powiedzmy. A poza tym to gierka bardzo fajna, bardzo ciekawa, bardzo ciekawy pomysł w ogóle, żeby tak tutaj tym kursorem grać. Fajnie ta mechanika zrobiona. Ciekawa atmosfera właśnie taka ponura, przytłaczająca, wręcz taka, w sensie takie uczucie beznadziei, nie że beznadziejna, tylko że uczucie beznadziei jest po prostu dla tego kursora. No tak więc ogólnie bardzo fajnie. Jedynie z tymi pytaniami miałem problem, bo ja tutaj się kompletnie nie orientuję w tych clickteamowych rzeczach. Ja jestem raczej twórcą, który nigdy się nie socjalizował z innymi twórcami, więc no tutaj się absolutnie na tym nie znam. No a więc to był CursorDungeon. Czekajcie, wrócę sobie z moją czułością. Zobaczmy, są tu jakieś szczegóły ciekawe. Clickteam Fusion Standard, czyli w ClickTeamie zrobione. No więc to był thekruk666. A gra, w którą grałem, to był CursorDungeon, wykonany przez użytkownika Mestuk. Link oczywiście w opisie do użytkownika, do gry. Tak więc dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia.